Rafał Trzaskowski i zastępczyni pana prezydenta Renata Kaznowska, która odpowiada za sprawy edukacji w naszym urzędzie.
Dzień dobry.
Nie przedłużając, oddaję głos panie ministrze. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, dzisiaj szczególny dzień i chciałam z prezydentem Warszawy, Warszawy, która inspiruje również w tym obszarze, powiedzieć o inicjatywie ministerstwa, którą podjęliśmy na samym już początku urzędowania, krystalizując dzisiaj finalnie. Mianowicie od wielu lat słyszymy, jak ważna jest potrzeba demokratyzacji edukacji uczniów w zakresie ich praw, w zakresie ich praw i obowiązków. Ale żeby to się dobrze działo, potrzebna jest osoba, która będzie rzecznikiem praw uczniowskich. W wielu miastach samorządy podjęły to wyzwanie, jak zresztą przez ostatnie 8 lat wiele ciężarów państwa podejmowały samorządy, ale chcemy korzystać z tych dobrych wzorców, z wzorców, które się sprawdzają, które pokazują, jak ważną rolę w naszym społeczeństwie odgrywają młode osoby i jak warto jest je wzmacniać. Dlatego dzisiaj powołuję zespół, który wypracuje ustawę o Rzeczniku Praw Uczniowskich. Sama ustawa inspirowana jest Warszawą, bo Warszawa realizuje dobre projekty również na rzecz osób młodych i Warszawski Rzecznik Praw Uczniowskich był dla nas, dla zespołu, który zostaje dzisiaj powołany, inspiracją, jak dobrze funkcjonować i jak wspierać prawa uczniowskie. Młode osoby w szkole muszą nauczyć się też takiej aktywności obywatelskiej od najmłodszych lat. Prawa ucznia są jednym z tych obszarów, drugim obowiązki ucznia. Dlatego zespół będzie wypracował ustawę, której podstawowym założeniem jest, żeby przy ministrze funkcjonowała instytucja Rzecznika Praw Uczniowskich, ale w każdym województwie przy kuratorium również, żeby funkcjonował regionalny Rzecznik Praw Uczniowskich z uprawnieniami wizytatora. Będziemy też zachęcać szkoły, by w każdej szkole powstawała instytucja Rzecznika Praw Uczniowskich, być może nawet w formule bardziej zbliżonej do mediacji. Zespół, który został powołany, jest zespołem bardzo różnorodnym. Są w nim eksperci, praktycy, prawnicy, nauczycielki i nauczyciele z różnych części Polski, z różnymi doświadczeniami, również z tym doświadczeniem samorządowym. Co też chciałabym, żeby było jasne, że nasz rzecznik, ten przy ministrze, będzie miał zadanie głównie edukować i wspierać rozwiązywanie problemów oraz pomagać nauczycielkom i nauczycielom w tworzeniu statutów. Statuty to jedno z największych wyzwań prawnych, przed którymi często stoi dyrekcja szkoły, nauczycielki i nauczyciele i wiemy, że potrzebują wsparcia, więc też ten gest w kierunku dyrekcji szkoły, nauczycielek i nauczycieli, że chcemy im pomóc tworzyć dobre statuty, statuty, które będą przestrzegane i będzie to też dużą ulgą dla funkcjonowania szkoły. A Rzecznik Praw Uczniowskich będzie miał główne zadanie wspierać uczniów, uczyć ich o ich prawach i wskazywać na ich obowiązki. Tak, żebyśmy wszyscy mieli poczucie, że szkoła to miejsce, w którym traktujemy się poważnie i partnersko, gdzie godność ucznia i jego prawa są istotne, ale równie istotne są jego obowiązki.
Stąd dzisiaj moje spotkanie z panem prezydentem Trzaskowskim, który wiele tych innowacji wraz z panią prezydentką Renatą Kaznowską w warszawskich szkołach wprowadzał. I te dobre praktyki polskich samorządów powinno się i trzeba przenosić na grunt wyższy, na grunt rządowy, na grunt ustawowy, tak żeby każdy, bez względu na wiek, czuł się w Polsce dobrze i bezpiecznie. A wybory w październiku pokazały, jak partycypacja młodych ludzi, ich zaangażowanie jest ważne. Ale żeby mieli pełną świadomość tych praw obywatelskich, ważne jest ugruntowanie ich pozycji w szkole, ich praw w szkole i ich wiedzy o funkcjonowaniu w szkole, przy jednoczesnym wsparciu nauczycielek i nauczycieli.
Drodzy Państwo, ja chciałem bardzo podziękować pani minister. Współpracujemy od samego początku, kiedy pani minister objęła funkcję. I to jest ta wielka różnica, dlatego że rząd PiS-u nie współpracował z samorządami, właściwie tylko i wyłącznie torpedował część naszych inicjatyw, wprowadził nieprawdopodobny chaos do polskiej edukacji. W tej chwili pani minister próbuje temu zaradzić i bardzo się z tego cieszę, choćby odchudzając te podstawy programowe, które były zmorą przez te ostatnie lata. Wiem coś o tym, dlatego że moje dzieci były w szkołach publicznych i jako ojciec również byłem z tym konfrontowany. Ale my staraliśmy się w Warszawie robić wszystko, co mogliśmy, żeby edukacja w Warszawie mimo tamtych złych 8 lat dobrze funkcjonowała, co jest zresztą potwierdzone w międzynarodowych badaniach. A cieszę się z tego, że dzisiaj otwieramy erę współpracy znowu pomiędzy rządem a samorządem. I rzeczywiście Warszawa stara się wyznaczać pewne trendy. Nic dziwnego, bo przecież odpowiadamy za 500 szkół i za prawie ćwierć miliona uczennic i uczniów. I to właśnie młodzi ludzie mówili nam o potrzebie powołania Rzecznika Praw Uczniów. Właśnie Warszawska Młodzieżowa Rada postulowała stworzenie takiego stanowiska i myśmy to po prostu zrobili, wyznaczając pewien trend, dlatego że to jest niesłychanie istotne, żeby młodzi ludzie mieli kogoś, do kogo mogą się zwrócić w momencie, kiedy ich prawa są naruszane, żeby mogli się zwrócić w momencie, kiedy w szkole mamy na przykład występujący brak tolerancji. I dlatego Warszawa wprowadziła to stanowisko. Rzecznik podjął ponad 200 interwencji. Nie ma co prawda uprawnień kontrolnych, ale to nie o to chodzi, dlatego że rzecznik ma po prostu pomagać rozwiązywać konflikty. Ma być mediatorem, ma być osobą, która uwrażliwia i nauczycieli, i rodziców, ale również samych uczniów na ich prawa i obowiązki. Ma być osobą, do której można się zwrócić o poradę. I tak dokładnie się dzieje w warszawskich szkołach i cieszę się, że dzisiaj pani minister zdecydowała się, aby ten przykład mógł posłużyć do wprowadzenia bardzo podobnych rozwiązań w skali całego kraju.
A my, no cóż, po prostu współpracujemy tak, jak dokładnie to powinno wyglądać. Rząd i samorząd realizuje tę samą misję. Dla nas wszystkich edukacja jest sprawą absolutnie podstawową. Przypominam Państwu, że to jest pierwsza pozycja w naszym budżecie, oczko w naszej głowie i cieszę się, że dzisiaj możemy ze sobą współpracować i też korzystać z tych najlepszych wzorców i pomagać uczniom właśnie w egzekwowaniu ich praw, w budowaniu świadomości a propos odpowiedzialności obywatelskiej. Wszystko to możemy robić właśnie również przy pomocy Rzecznika Praw Ucznia. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję i proszę Państwa, teraz pora na pytania od Państwa. Bardzo gorąco zachęcam do zadawania pytań, oczywiście do mikrofonu, który tam skręconymi włosami z tyłu się kręci. W pierwszej kolejności chodzi o te związane z dzisiejszym tematem, także zapraszam.
Dzień dobry, Adrian Minik, TVN24. Będę miał pytanie do pani minister w takim razie. Kto będzie wybierał rzecznika, na jak długo i jakie rzecznik będzie miał przede wszystkim najważniejsze zadania? Dziękuję.
Dzisiaj powołujemy zespół, który ma wypracować dobry projekt ustawy. W tym zespole są prawnicy, są organizacje pozarządowe, są nauczycielki i nauczyciele praktycy. I dzisiaj nie mamy wybranej osoby na stanowisko Rzecznika Praw Uczniowskich, bo trzeba najpierw stworzyć dobrą ramę prawną, a dopiero potem dojść do nazwisk. Więc osoby wskazanej nie ma, wypracuje zespół ramy prawne, natomiast założenie jest przede wszystkim takie, żeby przy ministrze działała jedna osoba, która będzie edukowała i pomagała przy statutach szkołom, a w kuratoriach to już będą kuratoria wyznaczały tę regionalną osobę, która będzie najlepiej pomagała. Dokładnie taki sam demokratyczny proces wybierzemy w szkołach.
A na jak długo? Na ile lat? Na jaki okres?
Jak będzie gotowa ustawa, chętnie panu odpowiem na pytania.
Będzie wybierany?
Dzisiaj informujemy, że inspirując się Warszawą, powołujemy zespół. Zakładam, że w ciągu 3 miesięcy pierwszy projekt ustawy będzie do pokazania, tak żebyśmy od początku września już mogli realnie pracować.
No w sumie na moje pytanie pani minister już trochę odpowiedziała, bo ja chciałem pytać o te ramy czasowe, czyli czy myślimy o tym, żeby ten rzecznik zaczął działać już w najbliższym roku szkolnym od września?
Ja bym bardzo chciała, żeby zaczął działać w najbliższym roku szkolnym od września, ale nasz rząd przyjął założenie, że projekty ustaw idą przez całą procedurę rządową. To nie będzie projekt poselski, mam nadzieję, będzie to projekt rządowy, więc te prace realnie, ja jestem optymistką, że w ciągu 3 miesięcy pokażemy Państwu projekt ustawy, a potem procedura, mam nadzieję, będzie sprawna w parlamencie.
Dzień dobry, Agnieszka Kuzyk, Polsat News. Ja chciałam zapytać o dzisiejsze przeszukania służb w domach Zbigniewa Ziobry, posłów Wosia, Romanowskiego czy też Mateckiego. Patryk Jaki we swoim wpisie pisze o tym, że to są gangsterskie działania, mówi o włamaniach do domu chociażby właśnie Zbigniewa Ziobry i mówi, że będzie potrzebna specjalna komisja sprawiedliwości w tej sprawie.
Czy ja mam pełne zaufanie dla prokuratury, a przypominam Państwu, że jeżeli chodzi o Fundusz Sprawiedliwości, no pojawiało się mnóstwo doniesień prasowych świadczących o tym, że ten fundusz nie był wykorzystywany tak, jak powinien, że było mnóstwo nieprawidłowości i bardzo dobrze, że ta sytuacja jest wyjaśniana. Natomiast co do szczegółów tej akcji, ja nie mam dodatkowych informacji. Natomiast na pewno warto te wszystkie nieprawidłowości, zresztą pani minister to badała, prawda?
Wraz z posłanką Kamilą Gasiuk-Pihowicz i posłem Michałem Szczerbą kilkukrotnie byliśmy na kontrolach poselskich w Ministerstwie Sprawiedliwości właśnie po to, żeby badać dokumenty Funduszu Sprawiedliwości. To miało miejsce w roku 2020-2021. Już wtedy kontrola NIK-u przejęła część dokumentów, więc było to poważnie utrudnione. Natomiast chociażby głośną sprawę Profeto też żeśmy oglądali i patrzyliśmy z przerażeniem, jak publiczne pieniądze są marnotrawione. Bardzo się cieszę, że prokuratura podejmuje właściwe kroki, bo sprawiedliwość jest dla wszystkich i prawo jest dla wszystkich. Natomiast oni byli poza prawem i poza sprawiedliwością, a z funduszu, który miał pomagać ofiarom przestępstw, fundowano gigantyczne inwestycje, tak jak chociażby ta głośna wilanowska inwestycja dla pana od egzorcyzmów z Salcesonem. Budowano ośrodki, inwestowano, wspierano z niewiadomych przyczyn działalność pana Mateckiego. Rzeczy, które naprawdę nie mieściły się w Funduszu Sprawiedliwości.
Dzień dobry, Piotr Wróblewski, Warszawa, Nasze Miasto. Do pana prezydenta pytanie. Wczoraj, to przynajmniej wczoraj tą informację otrzymaliśmy, wojewoda mazowiecki wydał decyzję lokalizacyjną w sprawie decyzji dotyczącej dwóch nowych stacji metra na pierwszej linii, to Plac Konstytucji i Muranów. Czy to oznacza, że szykują się państwo do tego, żeby rozpocząć budowę?
Na razie jeszcze nie, natomiast my przez cały czas chcemy mieć tę opcję możliwą do wykorzystania. Dzisiaj dla nas absolutnym priorytetem jest projektowanie trzeciej linii metra i te prace koncepcyjne nad czwartą linią metra. Natomiast rzeczywiście mamy to w swoich możliwych planach i zależnie też od sytuacji budżetowej, dlatego że wybudowanie tych dwóch stacji jest bardzo kosztowne, będziemy wtedy zgodnie z tym podejmować decyzję. Natomiast przez cały czas tę opcję mamy otwartą i szykujemy się do tego, że jeżeli pozwoli nam sytuacja finansowa, żeby ją w przyszłości móc zrealizować.
Dzień dobry, Miłosz Kuter, Radio dla Ciebie. Jedno pytanie do pani minister. Od 1 kwietnia brak prac domowych. Nasza reporterka w Ciechanowie zapytała nauczycielki, co o tym sądzą. Dużo pedagogów uważa, że na przykład niezadanie tabliczki mnożenia jako pracy domowej do szkoły może potem odbić się czkawką uczniom w dalszych latach edukacji. To jest moje pytanie, co pani o tym sądzi? I pytanie do pana prezydenta Trzaskowskiego. A propos decyzji w sprawie odstrzału odłowu dzików. Coraz więcej informacji nie tylko na grupkach mieszkańców Warszawy, ale na przykład lasy miejskie wskazują, że jest więcej zgłoszeń. Czy pytanie powinno być nie czy, a kiedy taka decyzja?
Od 1 kwietnia prace domowe będą nieoceniane, co nie oznacza, że nauczyciele nie mogą zadać ćwiczeń pamięciowych. Przygotowujemy taki przewodnik po tych dobrych praktykach. Ja wczoraj byłam na Pomorzu Zachodnim, chociażby w szkołach w Kołobrzegu, gdzie w jednej ze szkół od 3 lat właściwie ograniczono prace domowe, nie ocenia się ich, tam nawet odeszli od ocen, a jest to normalna, publiczna szkoła. I takich szkół w Polsce jest coraz więcej. My przygotowujemy dla nauczycielek, nauczycieli razem z Instytutem Badań Edukacyjnych przewodnik po tych dobrych praktykach, żeby zobaczyli, w jaki sposób uczyć, dawać informację zwrotną, ale nie dawać informacji w postaci oceny za pracę domową. I dokładnie tego dotyczy rozporządzenie. Prace domowe, powtarzam, takie jak przeczytanie lektury, przygotowanie się do sprawdzianu, zapamiętanie czegoś, zawsze będą zadawane. Przy czym różnica jest taka, że nie będą one oceniane, ani oceniane, ani ich brak nie będzie oceniany. I wiem, że nauczyciele sobie z tym poradzą, bo w wielu szkołach publicznych, niepublicznych, w wielkich miastach, w mniejszych miejscowościach jest to już coraz częstszą, coraz popularniejszą praktyką, ponieważ dobrostan młodzieży i ich zdolność realnego uczenia się, informacja zwrotna, którą dostają od nauczyciela, jest potrzebna. A po drugie, proszę Państwa, wszyscy staramy się nie przenosić pracy do domu i to są nawyki zdrowego, higienicznego życia. Stąd też odchodzimy od prac domowych, żeby młodzież miała czas na pasję, na lekturę, na rozwój i na spotkanie z rodziną.
Jeżeli chodzi o dziki, drodzy Państwo, ja kieruję się tutaj po prostu opinią ekspertów i nie wiem, czy Państwo pamiętacie, bo było mnóstwo, mnóstwo protestów dotyczących podejmowania decyzji, jeżeli chodzi o strzelanie do dzików. I ja wtedy podjąłem jasną decyzję, to znaczy jeżeli eksperci z lasów miejskich stwierdzą, że taki odstrzał jest konieczny, oczywiście w określonym okresie, to taką decyzję podejmę i taką decyzję podjąłem i dokładnie będzie tak samo, z ciężkim sercem, ale w momencie, kiedy jest to konieczne, to ja podejmuję taką decyzję, kierując się tutaj poradą ekspertów.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, nie ma więcej pytań. Wiem natomiast, że są tu zakusy na nagrania indywidualne, więc to jest ten moment, proszę Państwa. Ja bardzo dziękuję pani ministrze Barbarze Nowackiej i panu prezydentowi Rafałowi Trzaskowskiemu.
Dobrze.